Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na Marcelkowicach. No i dzisiaj sobie porozmnażamy świneczki. Czy są w ogóle ziemniaczki? <clears throat> Tak, są. Dobra. Idziemy. Ej, świnki, co wy robicie? Nie idźcie tak za bardzo do mnie, świnki. Co wy robicie? Dam wam te ziemniaki, proszę bardzo. A, a, jestem świnką. O, ziemniaczki, am, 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 am. Ziemniaczki, am, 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 ziemniaczki. Ziemniaczki. Jestem świneczką, mam ziemniaczki, am, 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 am. Ziemniaczki. Ziemniaczki, mnie, mniaczki. Ulubione mniaczki, ziemniaczki. Czemu ten dom jakiś pomarańczowy? Musimy go zmienić szybko. Ziemniaczki, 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 ziemniaczki. Ziemniaczki, ziemniaczki, ziemniaczki. Kim jest tam ten typ? Tam powinny być dwie świnki. Świneczka, świneczka, ziemniaczki, ziemniaczki. Świneczka, świneczka, ziemniaczki, ziemniaczki. Gdzie jest sklep ze ziemniaczkami? Ja chcę ziemniaczki. Może tutaj? Może tutaj jest sklep ze ziemniaczkami? Nie ma. Mięso ze mnie. Nie jem tego nigdy. To też pieczone. Nie jem tego. Ja tego nigdy nie jem. Pieczone mięso ze mnie, świneczki. Świneczki, świneczki. Jestem jedyną świneczką. A macie, a macie, a macie, a macie. Jestem jedyną świneczką. Wow. Jestem jedyną świnę... Co ja robię? Co ja robię? Czemu ja to jem? A! Czemu ja to zjadłem? A, a, a. Czemu ja zjadłem mięso ze mnie? Idę szybko do tego domku. Niebieskiego powinien być w sumie różowy, no bo ja jestem świneczką. Koszyk, co jest w środku? Nie mogę zobaczyć. Pik. Co to za piecyk? Co to za mechanizmik? A pewnie nic specjalnego. Eee, chwila, chwila. Jak to teraz naprawić? Dobra. Nie wiadomo. Może, może to jakoś naprawię, może. O, cześć świneczko, może to jakoś naprawię. Czy tutaj jest coś? Jakaś dźwigienka? Dobrze, że chociaż jestem mądry.
Gdzie jest jakaś dźwignia? E, tutaj jest dźwignia. Idziemy tam. Jestem świneczką. Świneczka. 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 Naprawia rzeczy. I czy to jakoś... Czy tobie coś nie pasuje, dźwignio? Czy tobie coś, dźwignio, nie pasuje? Czy tobie coś, dźwignio, nie pasuje? Eee, sorry? Czy tobie coś nie pasuje, dźwignio? Czy tobie coś nie pasuje? Nie wiem, jak ten niebieski typek to zrobił. Nie wiem, jak on to zrobił. Albo po prostu już tracę mózg od tego, że jestem świnką. Dobra, później się ogarnie. E, Co się ze mną działo? Co się ze mną działo? A! Czemu ja mam krew w środku? Czemu ja mam w środku krew? A, A, ej. Ej, ej, ja już nie jestem świnką, dobra. Co ta, co ta świnka tak myślała? Ja wiem, jak to teraz ogarnąć. Co ta świnka tak... Byłem świnką, teraz wiem, jak to ogarnąć. Pyk, dobra, widzowie, ogarnę to poza nagrywaniem. Widzowie, nara!